Cześć, z tej strony DOMBRO, jak zdążyliście zauważyć po tytule, a także we wstępie, dzisiejszy odcinek poświęcimy reprezentacji Chin. Znaczy no, nie do końca reprezentacji Chin, ponieważ jak też wskazuje Wam tytuł, Farbowane Chiny, będzie to reprezentacja Chin złożona z zawodników, którzy otrzymali obywatelstwo, czyli są tak zwanymi farbowanymi lisami. Po prostu są to naturalizowani zawodnicy, którzy y, są innego pochodzenia niż chińskie, ale otrzymali chiński paszport i będą mogli już, będą mogli albo nawet już reprezentują w niektórych przypadkach reprezentację Chin. No wiadomo, że ci goście, co mają po pięćdziesiąt parę overalla, to raczej w tych Chinach nie będą występować, aczkolwiek no są to zawodnicy, którzy nie są naturalnie Chińczykami. W każdym razie, no tutaj jedynie bramkarz jest yy, naprawdę narodowości chińskiej, takiej od urodzenia, ale jeśli chodzi o bramkarzy, to przekopałem po prostu wszystkich możliwych bramkarzy, którzy posiadają obywatelstwo chińskie, no i każdy z nich po prostu jest rodowitym Chińczykiem, więc wybrałem tutaj najlepszego możliwego bramkarza, żeby jakiś po prostu był, no bo granie bez bramkarza to jest trochę samobójstwo, można stwierdzić. W każdym razie, no mamy tutaj sporo Brazylijczyków, głównie Brazylijczyków, w sumie praktycznie połowa tej kadry to, to są sami Brazylijczycy, praktycznie wszystkie te złote karty, które widzicie w tym składzie, są to Brazylijczycy. Mam tutaj także chyba Turka, dwóch Anglików albo jednego Anglika. Także naprawdę tutaj ta kadra jest mega, mega międzynarodowa. W każdym razie, no tutaj ten, ten skład opiera się właśnie na zawodnikach, którzy otrzymali obywatelstwo. Jeśli chodzi o samo to obywatelstwo, to też nie jest tak łatwo go otrzymać, ponieważ z tego co wiem, trzeba chyba pięć lat bez przerwy przebywać na terenie po prostu Chin, mieszkać tam, a także zrzec się swojego dotychczasowego obywatelstwa, co też uczynili zawodnicy tacy między innymi jak Fernandinho, ELKESON. Jak widzicie, w ogóle oni mają tutaj zmienione nazwy, bo na przykład ELKESON nazywa się Aikesen, Fernandinho nazywa się Fernanduo, żeby po prostu to brzmiało bardziej chińsko, żeby te nazwiska były bardziej chińskie, dlatego oni zdecydowali się zmienić. Tutaj na przykład Alan Carvalho jeszcze nie zdążył tego nazwiska przerobić, że tak powiem, dlatego nazywa się normalnie tak, jak się nazywa. Ma tu po prostu swoje brazylijskie imię i nazwisko. W każdym razie, no przetestuję sobie ten składzik, zagramy sobie jeden czy dwa meczyki towarzyskie, no bo raczej ruszać tym składem na Rivals to jest istne samobójstwo, bo naprawdę tutaj z taką obroną to no nawet, kurde, nie wiem, Giroud z czterdziestoma tempa, z czterdziestoma punktami tempa po prostu by się tutaj przedzierał i robił co chciał. Także zdecydowałem się, że wolę tutaj zagrać mecze towarzyskie. Oczywiście ustawiłem sobie herb reprezentacji Chin, a także stroje reprezentacji Chin. Także bez zbędnego przedłużania lecimy z meczami. A jeszcze tak w skrócie chciałem Wam powiedzieć, że będzie to taka powiedzmy miniseria, w sensie nie będzie się pojawiała może regularnie tam powiedzmy co, co tydzień czy coś, ale co jakiś czas będę starał się wyszukać właśnie jakąś kadrę, która w swojej reprezentacji ma dużo zawodników naturalizowanych i będę sobie z tej po prostu z tej reprezentacji budował taki składzik i grał sobie nim jeden czy dwa meczyki, żeby Wam też zaprezentować tych zawodników. Także lecimy. Tak prezentuje się skład naszego pierwszego rywala. No, pomieszanie z poplątaniem tak naprawdę. Mamy tutaj Bundesligę, Ligę Angielską, no i tego Promesa w środku pola.
Bez zgrania co prawda, ale pewnie i tak będzie grał lepiej niż każdy mój zawodnik, także no spotkanie będzie bardzo ciężkie i zobaczymy, czy uda nam się w ogóle chociaż zremisować w tym meczu, albo nie wiem, doprowadzić do karnych. Mamy koniec pierwszej połowy, remisujemy bezbramkowo zero do zera, ale naprawdę no tak nudny mecz, tutaj przeciwnik miał może z jedną, dwie sytuacje, my tak samo, no przeciwnik jeden strzał oddał, my oddaliśmy cztery, także no, no nudny mecz straszliwie. dwadzieścia dwie minuty do końca, także przyszedł czas na naszego super zmiennika i zaraz wam wszystko tutaj wytłumaczę. Zmienimy sobie troszkę, wiem, że to będzie bardzo ofensywne ustawienie, ale no, no niestety, no, no tak, tak będzie trzeba zrobić. I wejdzie nasz rzeźnik WU LEI. No i teraz to musimy to spotkanie po prostu wygrać, bo nie widzę tutaj innej możliwości. ELKESON. Rozpędza się ELKESON. ELKESON uderza i mamy jeden do zera. Piękna kontra naszej chińskiej reprezentacji tutaj. Naprawdę bardzo fajnie się zachowali nasi zawodnicy. Dobre rozegranie. Przeciwnik tutaj miał rzut rożny, stracił piłkę. My bardzo szybko przenieśliśmy ciężar gry na stronę przeciwnika i zdobywamy bramkę i prowadzimy jeden do zera na dwadzieścia minut przed końcem. No i to będzie jeden do jednego najprawdopodobniej, no tak też się dzieje. Nie byłem tutaj w stanie już nic totalnie zrobić, no na, na, na takie... Na takie zagrania i na takie karty no nie jestem w stanie nic poradzić moimi chińskimi zawodnikami, także tracimy bramkę i remisujemy dziesięć minut przed końcem jeden do jednego. Ależ tutaj piękny kick-off glitch w wykonaniu ELKESONa i prowadzimy dwa do jednego. No tutaj naprawdę, no to co zrobił <laughs> ELKESON to jest w ogóle... No, no, z jednej strony to jest śmieszne, ale z drugiej strony no głupie, że takie coś po prostu wchodzi, bo często strzelam w taki sposób bramki i to nie jest tak, że zrobiłem to jednokrotnie, tylko w wielu meczach mam tak, że takim właśnie sposobem strzelam bramki. No, no to takie coś się nie powinno dziać, bo w prawdziwym futbolu, no, no nie wiem, no znam jedną może osobę, która kiedykolwiek tak by zrobiła, chociaż nawet nie wiem, czy, czy w ogóle kiedykolwiek taka bramka w historii futbolu padła. Prosto pada piłka do WU Leia, WU Lei się odwraca, zagrywa do... I mamy trzy jeden. Tutaj kto tym razem strzelcem bramki? Alan Carvalho, tak? Czyli kolejny nasz brazylijski Chińczyk zdobywa bramkę. Czyżby Rage Quit? Bez sensu, <laughs> naprawdę bez sensu. Chłop wychodzi w dziewięćdziesiątej minucie. Znaczy, no spoko, no są to mecze towarzyskie, więc nie traci tutaj punktów ani nic, no ale...
Chłopie, no ile byś musiał zagrać? Minutę by doliczył? No dobra, no trudno, w każdym razie lecimy do drugiego spotkania. Oto skład naszego drugiego rywala w dzisiejszym odcinku. No i co, no połączenie ligi y, angielskiej z ligą francuską, a znaczy z ligą hiszpańską, a dokładnie z Julesem Koundé. No składzik naprawdę fajny, no wiadomo, że od mojej drużyny to jest po prostu level high, że tak powiem. Ale no naprawdę składzik fajny, także zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dobra piłka teraz za plecy, no tutaj wycięty po prostu bez, bez, bezpardonowo yy, nasz zawodnik, mamy rzut wolny. Zagranie piętą tutaj. Jeszcze czy będzie z tego jakaś okazja? No będzie z tego jakaś okazja, mamy jeden do zera. Bardzo dobre wejście w mecz naszej drużyny. Alan Carvalho zdobywa bramkę i prowadzimy jeden do zera, a dodatkowo przeciwnik gra w dziesiątkę. Nie byłem w stanie nic zrobić tutaj, Adama Traore po prostu sobie wbiegł. Ależ teraz zabawił się ELKESON, proszę Państwa, tutaj naprawdę zakręcił obrońcę agrasowy napastnik. Dodatkowo piłka między nogami bramkarza, naprawdę fenomenalne wykończenie i mamy dwa jeden. Co teraz zrobił mój obrońca, to ja nie mam pytań. No i mamy dwa do dwóch, kick-off glitch, przeciwnik znowu wykorzystał jakiś błąd gry, także dwa dwa. Dobra piłka teraz do Fernandinho. Fernandinho uderza i mamy trzy do dwóch. Bardzo dobre zakończenie tej pierwszej połowy kontratakiem, który pozwala nam zdobyć tak zwaną bramkę do szatni i prowadzimy jedną bramką trzy do dwóch na praktycznie, no już końcówka pierwszej połowy, właściwie zaraz sędzia pewnie zagwiżdże. Tak też się dzieje, mamy koniec pierwszej połowy, prowadzimy trzy dwa i wprowadzimy sobie na drugą połowę naszego super rezerwowego Wuleja. No i tutaj będzie trzy do trzech. Nie byłem tutaj w stanie totalnie nic zrobić, także remisujemy trzy trzy. Zobaczymy, co teraz WU LEI wykombinuje. Dobra piłka tutaj do Fernandinho. Fernandinho uderza, fajnie tutaj się zabrał, zrobił, że tak powiem, ball rolla i dzięki temu minął sobie obrońcę oraz bramkarza i do pustej bramki wykończył i prowadzimy cztery do trzech. Dobrze, teraz Fernandinho rozciąga, wrzutka od Dil Murata, Goulart z najbliższej odległości, mamy pięć do trzech i raczej już nam tego zwycięstwa nie odbierze przeciwnik, ale no jeszcze dziesięć minut do końca, więc tutaj tak naprawdę może zdarzyć się dosłownie wszystko. Dobrze, teraz nasz obrońca.
Tutaj faulujemy przeciwnika, ale ma przywilej korzyści, chociaż no z tego przywileju to nic mu nie... Ależ teraz piłka w ogóle. Fernandinho, ależ bramka, ależ piłka w ogóle to było... Znaczy z jednej strony to było przypadkowe, bo chciałem tą piłkę wybić do przodu, ale z drugiej strony no nacisnąłem właśnie nie wybicie na X, tylko yy, tak jakby na Y, takie długa piłka prostopadła. Co ciekawe, no dotarła ona do naszego napastnika, dzięki czemu no mamy sześć do trzech. Widzicie, jeszcze fajnie sobie tą piłkę zgasił, uderzył, no perfekcyjnie, tak, pod poprzeczkę. I tutaj no przeciwnik nie miał już nic do powiedzenia. Mamy koniec tego spotkania, wygrywamy sześć do trzech, także naprawdę grad goli. Także nasza chińska ekipa naprawdę spisała się na bardzo dobrym poziomie. Wiadomo, no są to mecze towarzyskie, więc tak naprawdę mógł to być ktoś, kto gra w dziesiątej lidze. Aczkolwiek no tak czy siak, no wygrać z takim składem to naprawdę jest jakiś tam powiedzmy mały sukces. Także wygrywamy i lecimy do krótkiego podsumowania. No, także po tych dwóch meczach widzicie, no to ten chiński skład, no ta obrona no jest dosyć tragiczna, tak, no ale wiadomo, no czego wymagać od brązowych i srebrnych kart. Ten zawodnik w ogóle, ten środkowy obrońca jest bardzo fajny, bo ma osiemdziesiąt tempa. Także no tutaj jedna, jedyna karta, która tam na jakimś, poziom, na jakimś poziomie gra w tej obronie. No z przodu, jak widzicie, ELKESON no naprawdę robił fenomenalną robotę. Ten Fernandinho czy Fernanduo tak samo. W każdym razie no składzik jak składzik, no chciałem wam tutaj po prostu zaprezentować farbowanych lisów z reprezentacji chińskiej, także dziękuję wam bardzo za obejrzenie tego odcinka. Jeśli wam się podobało, zostawcie oczywiście łapkę w górę. Możecie mi także w komentarzu zasugerować jakąś reprezentację, z której postaram się po prostu złożyć skład z zawodników tak zwanych farbowanych lisów, którzy no, tak naprawdę nie są y, obywatelami tej, znaczy narodowości tej, w której reprezentują y, reprezentację. Także dziękuję wam bardzo i trzymajcie się. Hej!